Oto odświeżone Audi A cztery, czyli jeden z czołowych produktów marki z Ingolstadt w generacji B dziewięć. Zaczynamy. Przez prawie czterdzieści lat historii modeli osiemdziesiąt i Audi A cztery sprzedano ponad dwanaście milionów egzemplarzy tych samochodów. Oczekiwania wobec nowej generacji, która weszła na rynek w połowie dwa tysiące piętnastego roku, były znaczne i udało się je spełnić. Każdy obecny producent jednak wie, że jeśli auto zjeżdża z linii produkcyjnej trzy cztery lata, to trzeba pokazać lifting przygotowujący powoli też klientów do następnego modelu. Warto jeszcze złożyć życzenia, bo Audi A cztery w tym roku obchodzi swoje dwudzieste piąte urodziny. Pierwsza generacja powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Co zmieniło się tutaj najbardziej? Przede wszystkim odświeżone Audi A cztery otrzymało bajeranckie światła L E D. W standardzie już dostępne są teraz L E D-owe reflektory, z tym, że wtedy pozostają d-, zwykłe, normalne, pozostają normalne kierunkowskazy. Możecie to zobaczy-, sobie zobaczyć teraz, jak to wygląda w konfiguratorze.
Nowe adaptacyjne reflektory Matrix L E D mają teraz dwadzieścia pięć diod na reflektor, zamiast wcześniejszych dziewiętnastu. Dość dobrze radzą sobie z wycinaniem potencjalnie oślepianych obiektów, choć nadal zdarza się, że nadjeżdżający z naprzeciwka oburzeni mrugną długimi, a sama technologia na tle wielu innych samochodów dysponujących tym samym nie robi już takiego wrażenia.
Do tego przeprojektowano zderzaki, które teraz upodobniono do wcześniejszej wersji S-Line oraz R S. Dodano tutaj również taki odstęp pomiędzy maską a, em, atrapą chłodnicy single frame. Samą atrapę też poszerzono, dzięki czemu ten samochód zdaje się być taki bardziej przysadzisty. Podczas liftingu jedynymi niezmienionymi elementami pozostała maska oraz dach.
Końcówki wydechu. Po prawej macie gumową zaślepkę, po lewej dwie faktyczne końcówki. Przejdźmy pod maskę. W gamie jednostek napędowych odświeżonej A cztery znalazło się sześć turbodoładowanych silników o mocy od stu pięćdziesięciu do trzystu czterdziestu siedmiu koni mechanicznych. Są tu trzy silniki wysokoprężne, a najmocniejszy z nich znajduje się pod maską tego egzemplarza, czyli jest to czterdzieści T D I, sto dziewięćdziesiąt koni i czterysta niutonometrów. Mamy jeszcze S cztery, również pojawiający się w tabeli ropniaków, dysponujący jednostką o mocy trzystu czterdziestu siedmiu koni i siedmiuset niutonometrów. Na koniec dwa benzyniaki czterdzieści czterdzieści pięć T F S I o mocach stu dziewięćdziesięciu i dwustu czterdziestu pięciu koni. Dodatkowo wspomniane S cztery otrzymało czterdziestoośmiowoltową instalację elektryczną, czyli napęd mild hybrid.
W kabinie oprócz skrupulatnie, minimalistycznie zaprojektowanej deski rozdzielczej, która nadal jest nowoczesna mimo już kilku lat od momentu prezentacji Audi A cztery, nie znajdziemy już na tunelu środkowym czegoś, co służyło, e, użytkownikom Audi od wielu, wielu lat do obsługi systemu multimedialnego M M I. Chodzi o pokrętło, e, które znajdowało się tutaj, tutaj na tunelu środkowym. Audi stwierdziło, że
Hej! Skoro macie dotyk oraz asystenta głosowego, to przecież wystarczy już pokrętła. Po co to? Kto tego będzie używał? Przecież fantastycznie jest celować podczas jazdy, skupiać swoją uwagę na tym dotykowym ekranie i celować w przyciski palcem. Przecież to jest bezpieczne. Hej! Hej, nie jest bezpieczne właśnie i to jest słabe rozwiązanie, bardzo słabe. Bardzo tego brakuje i myślę sobie, że to fatalnie, fatalny sposób na odświeżenie w sumie dobrego samochodu od Audi. Wystarczy spojrzeć na B M W, które do niedawna nie posiadało dotykowego ekranu systemu multimedialnego. Teraz wprowadzili dotyk i wobec tego umożliwiają tak, obsługę multimediów za pomocą dotyku, za pomocą gestów, za pomocą asystenta głosowego Hey B M W oraz za pomocą pokrętła iDrive. To jest fajne rozwiązanie, bo dla każdego coś dobrego. Moim zdaniem dość wygodne i bezpieczne.
Wyświetlacz M M I posiada teraz funkcję akustycznej reakcji zwrotnej, którą dotychczas posiadało pokrętło na tunelu środkowym. Sam system? Trzeba się przyzwyczaić. Po lewej stronie znajduje się stała kolumna dająca kierowcy dostęp do najpotrzebniejszych funkcji. Ekran reaguje na dotyk szybko i jest dobrej jakości. Prezentowane grafiki nie są przestarzałe, tak jak ma to miejsce w przypadku ekranu prezentującego zegary za kierownicą. Wirtualny kokpit wymaga odświeżenia layoutu, który względem konkurencji się zestarzał. Co prawda jego dużą zaletą jest ponownie duża responsywność oraz natychmiastowe działanie, ale chociażby B M W czy nawet Peugeot oferuje w tej kwestii większe bajery. Teraz coś kosmicznego. Nawigacja korzysta z usług zawartych w Audi Connect oraz Audi Connect Plus. W ich skład wchodzi między innymi system Car to X, wykorzystujący inteligencję rozproszoną floty Audi. Po prostu do informacji o znakach drogowych i zagrożeniach czy informacji o miejscach parkingowych dołączyła nowa informacja o sygnalizacji świetlnej. Pojazd skomunikowany z infrastrukturą miasta otrzymuje informację wprost z centralnego sterownika sygnalizacji świetlnej. Kierowca może dopasować prędkość dokładnie podczas fazy światła zielonego. Dodatkowo na tablicy zegarów może wyświetlać się czas pozostający do kolejnej zmiany świateł. To na razie kosmos w Polsce, ale może kiedyś.
Większość tworzyw sztucznych dookoła kierowcy sprawia dobre wrażenie. Górna część deski rozdzielczej wykonana jest z miękkich materiałów. Nie jest to tak wykonane jak w poprzedniej trójce. Na dole jest taki dość przyjemny dekor z interesującą fakturą. Plastików w kolorze piano black nie ma, a te twarde pojawiają się dopiero tutaj na tunelu środkowym oraz dolnych partiach boczków drzwi. Fotele są no niezwykle wygodne. Moim zdaniem świetnie trzymają ciało podczas jazdy. Nie mogę się tutaj absolutnie do nich przyczepić. Mają fajne trzymanie boczne, mają na dodatek regulację podparcia ud, są sterowane elektrycznie. Do tego posiadają funkcję podgrzewania oraz wentylowania. No czego potrzeba więcej?
No niewiele. Do tego kolumna kierownicza regulowana jest w obu płaszczyznach, dzięki czemu sprzyja to szybkiemu zajęciu pozycji, właściwej pozycji za kierownicą.
W nieśmiertelnej kwestii schowków standardowo schowek przed nogami pasażera, kieszenie w drzwiach, schowek pod podłokietnikiem z ładowarką indukcyjną, dwa uchwyty na kubki oraz wgłębienie u dołu deski rozdzielczej niczym niestety niezabezpieczone. To nie sprawia zbyt dobrego wrażenia. Widoczność z przodu? Całkiem niezła. Słupki A nie utrudniają jazdy, podobnie jest ze słupkami B. Widoczność do tyłu ułatwi niezła kamera cofania wraz z systemem kamer trzysta sześćdziesiąt stopni.
Jeżeli miałbym się przyczepić, żeby nie robić tam za dużej laurki um, Audi, to po pierwsze, irytuje mnie ten dziwny klik przy korzystaniu z, z każdego przycisku, z każdej funkcji dostępnej pod przyciskami na desce rozdzielczej. Denerwuje mnie też to rozwiązanie w sensie polegające na likwidacji pokrętła do sterowania systemem multimedialnym. Bardzo niewygodne i nie tylko ja mam takie odczucie. Brakuje mi spłaszczonej u dołu kierownicy, szkoda, że jej nie ma. Moim zdaniem kierownica jest za duża tutaj. No i zegary wreszcie Audi mogłoby odświeżyć, bo wyglądają już odrobinę, no nie chcę powiedzieć przestarzale, ale mało finezyjnie. Może, może to będzie lepsze określenie.
Przechodzimy na tylną kanapę i od razu czuć, że jest tu więcej miejsca niż przykładowo w testowanym tydzień temu Peugeot pięćset osiem S W. Otwór drzwiowy jest znacznie większy, a o głowę nie należy się obawiać przy próbie zajęcia miejsca na tylnej kanapie. Oparcie jest dość pionowo, bez możliwości regulacji, a miejsca przed nogami jest w bród. Tak samo na ilość miejsca nad głową nie powinni narzekać wyżsi pasażerowie. Linia dachu nie opada wcale tak szybko, nie ma większego problemu przy zakładaniu fotelika dla dziecka. Uchwyty Isofix są ergonomicznie położone i nie trzeba ich poszukiwać. Przechodząc do bagażnika ujrzymy nieźle wykończony kufer z ograniczonym otworem bagażowym, jak to zwykle ma miejsce w przypadku sedanów. Bagażnik jest przy tym foremny, siedzenia drugiego rzędu składają się z wnętrza kabiny na płaską podłogę. W standardzie uzyskujemy tu pojemność czterysta osiemdziesiąt litrów oraz dziewięćset sześćdziesiąt pięć litrów po złożeniu foteli. Ruszamy!
Powtarzam się, ale pod maską tego egzemplarza znajduje się najmocniejszy, nie będący S cztery, silnik wysokoprężny o oznaczeniu czterdzieści T D I. Jest to dwulitrowa jednostka o mocy stu dziewięćdziesięciu koni i czterystu niutonometrach momentu obrotowego.
W cenniku A cztery czterdzieści T D I S-Tronic pojawia się w wersji z napędem na przód oraz napędem quattro. Szczęśliwie w tym egzemplarzu moc przenoszona była na obie osie, gdyż w prostszej i tańszej konfiguracji auto często gubi trakcję. Dodatkowo przyspieszenie do setki jest gorsze o trzy dziesiąte sekundy, a spalanie nieco mniejsze.
Zdaniem producenta najchętniej wybieraną opcją powinien być właśnie ten wariant, czyli czterdzieści T D I. Z mojego doświadczenia natomiast mogę powiedzieć, że równie ciekawą opcją jest trzydzieści pięć T D I, może nawet ciekawszą, o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni. Jest to wariant nieco słabszy, ale z dwunastowoltową instalacją elektryczną, która mild hybrid, która pozwala nieco zmniejszyć średnie spalanie, bo przy dodawaniu gazu, przy ruszaniu oszczędzacie.
Lub też wersja S cztery, która jest już w ogóle totalnie dopasionym, do, dopasioną A cztery, również z silnikiem diesla i to wyjątkowo mocnym. Także jeżeli nie ma, nie dysponujecie tak wielką kasą, to weźcie sobie trzydzieści pięć T D i, bo naprawdę, naprawdę całkowicie wystarczy. Wybierając czterdzieści T D i bez dodatkowych układów hybrydowych możecie się niestety zawieść, ponieważ auto nie prowadzi się tak, jakby rzeczywiście miało czterysta niutonometrów. Nie jest zbyt żwawe, ym, przyspieszenia nie są takie natychmiastowe. To auto w ogóle nie jest agresywne, ale myślę sobie, że to spora zasługa, no tutaj mówię ironicznie, zasługa, y, automatycznej skrzyni biegów.
Tak jest. Normalnie gwałtowne dodawanie gazu nieco psuje nastrój. Skrzynia potrzebuje chwili zastanowienia, ale...
W trybie Dynamic silnik reaguje trochę żwawiej, ale i tak auto rozpędza się dość powoli. Widać, że ewidentnie producent przy projektowaniu A cztery przestawił wajchę na tryb komfortowy i zależy mu przede wszystkim na tym, żeby pasażerowie, pasażerom miło podróżowało się z punktu A do punktu B. To widać na przykład po tym, że wewnątrz bardzo mało słychać sam silnik. Jest, e, kabina jest dobrze wyciszona, a jeżeli wyjdziecie z samochodu, to już ten klekot jest dość mocno odczuwalny. Skrzynia automatyczna S-Tronic spisuje się całkiem nieźle. Została całkiem dobrze sprzęgnięta z jednostką napędową. Mnie jedynie wnerwia, em, to, co dzieje się, kiedy na przykład stoimy na światłach i próbujemy szybko ruszyć. No, jest to wprost niemożliwe, bo auto potrzebuje znacznej chwili na zastanowienie się, co ma zrobić. I jest to dziwne. Najnowsza generacja Audi A cztery jeszcze względem poprzedniczki schudła o sto dwadzieścia kilogramów przy, dzięki wykorzystaniu lżejszych materiałów przy konstrukcji, e, i tak dalej. Em, to przekłada się również na niższe spalanie. E, dodatkowo no, posiadamy silnik diesla, a silniki wysokoprężne są w ogóle zdolne do uzyskiwania naprawdę kuriozalnych, wrę-, kuriozalnie wręcz niskich, e, wyników, e, spalania. E, no ale tutaj, tak na trasie, przy, podczas jazdy z prędkością stu trzydziestu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę jesteśmy w stanie osiągnąć pięć dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów. Po wjeździe do miasta ta, to średnie spalanie wzrośnie do około siedem, siedmiu i trzech dziesiątych litra na sto kilometrów. Tak jest przynajmniej w tym momencie właśnie tutaj na komputerze pokładowym.
Cena nowego Audi A cztery startuje od stu pięćdziesięciu jeden tysięcy dziewięciuset złotych w wersji trzydzieści T D i z S-Tronikiem. Jeżeli chcecie zdecydować się na mocniejsze trzydzieści pięć T D i, zapłacicie minimum sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Z kolei czterdzieści T D i z napędem na przód dostępny jest od stu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych, a z napędem na cztery koła od stu siedemdziesięciu dziewięciu
dziewięciuset złotych. Dodając komfortowe wyposażenie, bez większego problemu osiągniecie tu kwotę rzędu dwustu trzydziestu do dwustu czterdziestu tysięcy złotych. Zawsze jest jeszcze opcja wysokoprężnego S cztery za trzysta osiemnaście tysięcy złotych. Dajcie znać, co sądzicie o nowym Audi A cztery. Subskrybujcie kanał i oglądajcie inne nasze filmy, a między innymi wczorajsze top o elektrykach na rządowe dopłaty. Do zobaczenia.